Chyba golce zmienili profesję. Siemanko, jesteśmy przed areną Coliseo, gdzie się odbywają walki Lucha Libre. No i dzisiaj jest event, więc trafiliśmy akurat na pokupienie biletów.
Jeżeli chodzi o ceny biletów, to w zależności od tego, gdzie chcielibyście usiąść, z jaką odległością od ringu. My akurat sobie wzięliśmy bilet możliwie najbliżej, bo ja z moją wadą wzroku i trefnymi soczewkami niewiele, niewiele bym widziała. Płaciliśmy za nie 360 pesos za osobę, około 60 zł. No nie jest to tanie, no ale mam nadzieję, że będzie tego warte i wiecie, to jest takie przeżycie na całe życie, tak mi się wydaje przynajmniej, bo nie wiem, czy będziemy mieć kiedykolwiek okazję.
I ogólnie tutaj wokół jest cała tematyka murali, restauracji, sklepów, jak widzicie, związana właśnie z tymi walkami Lucha Libre. Możecie sobie kupić nową maseczkę, jak wróci pandemia. <laughs> Coś wyczuwam, że jednak Wiktoria się skusi na którąś z masek, że ta walka nie zakończy się bez pamiątki. I cena taka maseczki to 370 peso. Zobaczcie, jaki piękny zachód słońca i arena. Trochę ludzi już się zjeżdża, mamy chyba jeszcze 20 minut.
Kurwa, nie wiedziałam, że można sobie tak wydzierać na czarną rękę.
Tak, na czarną rękę. No, można na czarną rękę wydzierać.
Nieźle.
No dobra, słuchajcie, już się trochę ludzi zbiera, więc idziemy na arenę. No jak ty oceniasz, ta ekscytacja jest?
No, o, ja się mega ekscytuję, nie mogę się doczekać. A w ogóle powiedziałeś, co to są za walki?
Znaczy to są walki, no wrestling to jest, lucha libre.
No to jest wrestling. Czyli Norbert mi uświadamia, że to jest wszystko wyreżyserowane, oni nie będą się tak naprawdę bić. I to jest troszeczkę na zasadzie takiego, no nie chcę powiedzieć kabaretu, bo to w ogóle nie pasuje do tego klimatu, ale to jest trochę na zasadzie takiego spektaklu, który ma rozbawić.
Znaczy nie, to jest rozrywka. To jest rozrywka, która ma rozbawić, bo oni są tutaj dla publiczności, robią to dla publiczności.
No to tak, wiadomo.
Zobaczcie, jaki wystrój wnętrza, same gwiazdy. No i można sobie pójść po piwko i potem na scenę.
Co, bierzemy coś czy nie?